Hej, Mike. Cześć, Moe. Wow, ten bałwan będzie gigantyczny. Dobra robota, Moe. O, o, coś tutaj się dzieje. Uciekajcie! <gasps> Moe! O nie, Moe zaraz zamarznie. Co teraz zrobimy? Tak jest, zawiadommy Mavericka.
Aha. Aha.
Maverick, musisz natychmiast pojechać nad jezioro.
Aha.
Gaz do dechy. Moe pośliznął się i wpadł do lodowatej wody. Co teraz zrobimy?
Manana, ramana, inamama.
Dobry pomysł. Mam nadzieję, że nasi przyjaciele pomogą.
Hey.
Milo, Mitch, potrzebujemy waszej pomocy. Macie może przy sobie kulę? Doskonale. Nie ma czasu do stracenia. Szybko jedźcie za Maverickiem.
Mike, zobacz, przyjechał Maverick i ma ze sobą pomocników.
Ho.
Mike ma rację, musimy czym prędzej wyciągnąć Moe z wody. Dosięgniecie go, chłopaki?
Ho.
Użyjcie swojego dźwigu. Tak jest. Teraz wystarczy go tylko wyciągnąć. Wygląda na to, że porwał go nurt. Dalej, chłopaki. Dobra robota, przyjaciele. Udało się wam. Biedny Moe, cały jest przemarznięty. Wszystko w porządku, Moe? Cały trzęsiesz się z zimna? O, widzę.
Mama, mama, la.
Masz rację, Maverick. Miranda będzie wiedziała, jak mu pomóc. Zaraz ją zawiadomimy. Miranda, ktoś bardzo potrzebuje twojej pomocy. Czy masz może termofory u siebie? Doskonale. Zatem jedźmy.
Hey, hey. Ha. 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 Ho. Ho.
Bałwan jest już skończony i wygląda świetnie. To bardzo miło z waszej strony, Milo i Mitch, że pomogliście skończyć tego bałwana. A tymczasem Miranda ogrzała Moe termoforami i gorącą czekoladą. Wykonaliście kawał świetnej roboty dzisiaj, moi przyjaciele. Miłego popołudnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Mike świetnie się bawi na swoich wakacjach. Wygląda na to, że idzie burza. Hej, Mike, lepiej się schowaj. O nie, on nas nie słyszy.
Maverick, mamy sytuację na naszej wyspie. Czy mógłbyś pomóc? Próbowaliśmy ostrzec Majka przed nadchodzącą burzą, ale on głośno słucha muzyki i nic nie słyszy.
Eme mama ba.
Musimy go natychmiast o tym powiadomić.
Amalao, minama.
O, tam jest Mia. Może ona nam pomoże?
Barabu. Mama, pada.
Huh?
Mia, Mike jest w niebezpieczeństwie. Pomożesz nam?
Oh, Minamo.
Doskonale. Zatem w drogę!
Meme
Nie mogę w to uwierzyć. On dalej słucha tej głośnej muzyki.
Ah.
Mia, a może ty zdobędziesz jego uwagę, malując coś na niebie?
Oh.
Wow, ale fajnie ci to wyszło! No pięknie, musi mieć zamknięte oczy, bo nic nie widzi. I co teraz, Maverick?
Meme meme mama ba. Oh. Oh. Mama, pada.
Mama, Nina, ba, da, ba,
A co wy knujecie?
na na na, mama.
Haha, teraz na pewno zwrócimy jego uwagę.
Banana, banana, banana. Hey. Oh.
Mike, zobacz, jaka wielka burza nadchodzi. Musisz jak najszybciej stąd uciekać.
Mama, Nina, ma, oh, oh. Eh?
Ależ tutaj ciemno, nic nie widać. Wow, Maverick, przyniosłeś latarnię? O nie, teraz jesteśmy uwięzieni. I co teraz?
Banana, banana, banana.
A, dobry pomysł.
Nina, mama. Hey, haha.
Z całej siły! Świetna praca zespołowa, przyjaciele.
Hey.
Hurra! I już po burzy! O, chyba czeka nas niemałe sprzątanko. Ale zawsze łatwiej się sprząta razem.
Ah.
Do zobaczenia w następnym odcinku! Moi drodzy, musicie przyznać, że mamy przepiękny dzień. Czy ja coś tu słyszę? Kto to może być? A, to Malcolm. Przywitajmy się z nim. Hej, Malcolm. Ty też uważasz, że to piękny poranek? W sam raz na małą przejażdżkę. Czy coś nie tak? Coś wyczułeś? Coś smakowitego? Stamtąd? Stamtąd dochodzi ten zapach? Tylko co to może być? Może ktoś coś smaży?
Babi baba.
To mi wygląda na zagadkę.
Babi baba.
Malcolm, już trochę jedziemy tą drogą. Czy nie zboczyliśmy za bardzo?
Mala.
Co? To wszystko to jagody? Malcolm, chyba trafiłeś w dziesiątkę. Malcolm, chyba powinieneś sprawdzić, co jest za tymi krzakami. Ciekawe, dokąd prowadzi ten tunel. Mam złe przeczucie. Tylko spójrz na ten znak. Mówię teraz poważnie, Malcolm. Jeżeli chcesz tam wjechać, będziemy potrzebowali wsparcia. Skoro chcesz wjechać sam, w takim razie jadę tuż za tobą. Tutaj ledwo coś widać. Jesteś tego pewien, Malcolm? Coś tam widzisz? Nareszcie, to mi wygląda na wyjście. Zobaczmy, co tam jest. Wow! Tylko spójrz na te wszystkie diamenty. To mi wygląda na kopalnię. Malcolm, ty odkryłeś skarb. Huh? Malcolm? Co to było? Malcolm, uważaj! Cześć, Maverick. Maverick?
Hmm. <laughs>
Wow, Maverick! Nie wiedziałem, że umiesz salto.
Hmm?
Zobacz, Malcolm został uwięziony w jaskini. Teraz nie może się wydostać.
Hmm?
Musimy go szybko uratować.
Aha.
Hej, Mo, co porabiasz? Łowisz ryby swoim hakiem? Niesamowite. Masz jakieś branie? Spokojnie, musisz być bardziej cierpliwy. Maverick, Maverick, zwolnij! Mo nic nie rozumie z tego, co mówisz.
Oh?
Maverick mówi, że potrzebuje twojej pomocy, Mo.
Oh.
Chce uratować Malcolma, który utknął w jaskini.
Whoa. Hmm?
Okej, najpierw musimy odkryć, gdzie jest ta jaskinia. Naprawdę, Moe? Widziałeś Malcolma, w którą stronę jechał? Świetnie, zatem prowadź. Dalej, chłopaki, gazu. Pomyślmy, co nasz detektyw Malcolm zrobiłby na naszym miejscu. Dobra myśl, Maverick. Malcolm zawsze podąża za śladami. Tak jest. Wiecie, co robić, chłopaki. Chłopaki, teraz nie czas na jedzenie. Nasz przyjaciel jest w tarapatach. Jedziemy? Nie ma się czego bać, Moe. Nie jesteś sam. Trzymaj się, Malcolm. Twoi przyjaciele przyjechali cię uratować. Okej, chłopaki, pospieszmy się i szybko wyciągnijmy naszego przyjaciela. Udało się! Jesteś już uwolniony. Chłopaki, to chyba znak, że musimy stąd spadać. Uff, mało brakowało. Tak, wiem, myślisz o tych diamentach. Ale pomyśl też, że mogłeś tam utknąć na zawsze. A właśnie, gdzie są twoi wybawiciele? Haha, tylko nie przesadzajcie, bo rozbolą was brzuchy. Malcolm, a czy ty jesteś głodny? Haha, smacznego, przyjaciele. Hej, Mike, widzę, że budujesz nową marinę.
Hey.
Ha, czy coś nie tak? O nie, to jest pożar! Musimy wezwać pomoc.
Hey. Uh-huh.
Maverick, pomóż! Na naszej wyspie mamy pożar!
Ah.
Ten pożar robi się coraz większy, a Mike jest uwięziony na wyspie.
Hey.
Jedźmy tam!
Balawu.
Max, na naszej wyspie wybuchł pożar. Pomożesz nam go ugasić?
Ah. Oh.
O, zobaczcie, tam leci Mia.
Hey. Woohoo. Ooh.
Mia, potrzebujemy twojej pomocy. Czy mogłabyś przewieźć Maxa na wyspę?
Uh-oh.
Mama, pada. Aha.
Tak jest, teraz w górę.
Hey.
Szybciutko, nie ma chwili do stracenia.
Oh.
Ah. Ah, menema?
Ha.
Oh.
Dalej, przyjaciele.
Aha.
O nie, ruchome piaski.
Oh. Ah. Ah, mana?
Mia, musisz stąd uciekać.
Oh. Oh.
O nie!
Hmm.
Max, ciągnij! Z całej siły!
Oh. Hey. Ha. Oh.
Mama, Minama.
Uff, mało brakowało, ale na szczęście się udało.
Hey.
Minama, Pilala.
Okej, teraz skoro jesteśmy wszyscy razem, ugaśmy ten pożar.
Hey.
Ha. Hey, hey. Mama, Minama.
Dalej, Max, użyj swojej armatki wodnej. Doskonale, Mia.
Ooh.
A teraz wylej tę wodę na ogień. Udało się! Cały pożar ugaszony!
Hey. Za. Linava.
Dobra robota, przyjaciele. Uratowaliście naszą wyspę. A Marina wygląda świetnie, Mike. Do zobaczenia w następnym odcinku!